Kapitan Ameryka jest przez wielu określany za najważniejszą osobę w całej historii Marvela. W końcu to z nim są powiązane najstarsze dzieje w Marvel Cinematic Universe, oczywiście pomijając Thora. Historie opowiadane w filmach nie są jednak oczywiście jedynymi, jakie są nam znane. W tym filmie postaramy się przybliżyć wam 10 najciekawszych faktów o Kapitanie Ameryce, których możecie nie znać. Część z nich jest związana z filmami, ale też część z komiksami. Beautiful Halo to zagraniczny sklep, który oferuje dziesiątki tysięcy ubrań ze świetnymi wzorami. Czy to związane z Marvelem, czy to z waszym ulubionym anime, na 100% znajdziecie coś dla siebie. Wybór ubrań związanych też z Kapitanem Ameryką jest bardzo duży. Z naszym linkiem promocyjnym dostaniecie zniżki nawet do 70%. Kapitan Ameryka był wilkiem. Historia Kapitana Ameryki z serum zawsze pozwalała na wielką kreatywność ze strony twórców komiksów. W 1992 roku pojawiło się wydanie przygód Steve'a Rogersa z podtytułem Cap Wolf. Tam kapitan postanowił uratować swojego przyjaciela Johna Jamesona, oczywiście syna słynnego J.J. Jamesona. W tym celu dotarł do miasta Starksboro, którego wszyscy mieszkańcy zostali zmienieni w wilki przez Dr. Nightshade. Pod którą kontrolą też był sam Wolverine. Ten pokonał kapitana w bezpośrednim starciu, przez co Steve został potraktowany tym samym serum co inni mieszkańcy miasta. Jednak jego oryginalne cechy pomogły mu zachować swój umysł i drugi pojedynek z Wolverinem już wygrał. Jednak ponownie został złapany. Ostatecznie razem z Cablem, wyleczonym Wolverinem i Moonhunterem odnalazł Johna, który zmusił Nightshade do stworzenia antidotum. Swoją historię z byciem wilkiem zaliczył także Falcon już jako następny Kapitan Ameryka. Nie był członkiem oryginalnej drużyny Avengers. Mówi się, że Kapitan Ameryka jest sercem drużyny Avengers, o czym mówi sam tytuł filmu z 2011 roku w roli głównej, The First Avenger. Jednak problem jest taki, że nawet nie był wśród osób, które stworzyły legendarną drużynę. Debiut nastąpił w 1963 roku, a w składzie Avengers byli Iron Man, Hulk, Thor, Ant-Man i Osa. Następnie z tej piątki niestety odszedł Bruce Banner, co było spowodowane reakcjami innych ludzi na niekontrolowane moce Hulka. Zastąpił go właśnie Steve Rogers, który pojawił się w czwartym wydaniu tego komiksu. Mściciele znaleźli kapitana w lodowcu, jednak nie wierzyli z początku w tożsamość odnalezionego do momentu, w którym ten zaprezentował swoje umiejętności. Było 14 kapitanów. Steve Rogers oczywiście nie był jedynym kapitanem Ameryką w historii Marvela. Nawet w Marvel Cinematic Universe dostaniemy nowego kapitana, a przynajmniej następcę Steve'a, którym rzecz jasna zostanie Sam Wilson. W całej historii było ich jednak 12 prócz tych dwóch wcześniej wspomnianych. Całość rozpoczął Steven Rogers jako przodek superżołnierza z XVIII wieku.
Jego następcą stał się najsłynniejszy ze wszystkich Steve Rogers. Alternatywną wersją dla niego stał się Bradley, będący pierwszym Afroamerykaninem w tej roli. Gdy Steve zaginął, a Bucky został uznany za zmarłego, pałeczkę przejął wybrany przez samego prezydenta Stanów Zjednoczonych William Naslund. Po jego śmierci w 1946 roku kapitanem stał się Jeffrey Mace, który pojawił się nawet w serialu Agenci Tarczy. Następnymi w tej roli byli Williams Burnside, Bob Russo, Tarpin E. Simmons, John Walker, Sam Wilson, czyli oczywiście Falcon, James Barnes, czyli Bucky, który stał się nim po śmierci Steve'a w Civil War, o którym wspomniemy troszeczkę później. No i oczywiście Dave Rickford i najnowszy, a raczej przepraszam, najnowsza z nich, czyli Peggy Carter. Akurat o niej będziemy niedługo mogli się dowiedzieć więcej w serialu What If. Chris Evans trzy razy odrzucił ofertę zostania kapitanem. Dla Chrisa Evansa rola Steve'a Rogersa nie była jego pierwszą w adaptacji komiksów Marvela. W latach 2005 i 2007 ten wystąpił jako Johnny Storm, albo jak ktoś woli Human Torch, w dwóch filmach o Fantastycznej Czwórce. Te nigdy nie były lubiane przez fanów serii, więc decyzja o braku kolejnej części nie została przyjęta z wielkim bólem. Jednak prawdopodobnie to właśnie występy w Fantastycznej Czwórce stały się powodem, by Evans trzy razy odrzucił ofertę Marvela, by dostać rolę Kapitana Ameryki. W wywiadzie Chris stwierdził, że bał się tego, że jest to decyzja na wiele lat, jednak postanowił nie obawiać się tego i po prostu to przyjąć. Całą wypowiedź zwieńczył zdaniem, że gdyby nie zaakceptował tej oferty, nie mógłby sobie tego wybaczyć, bo było to prawdopodobnie najlepsza rzecz, jaką mógł zrobić. Prócz Evansa propozycję zagrania Steve'a Rogersa otrzymali również Ryan Phillippe, John Krasinski, Channing Tatum i Chace Crawford. Najciekawszym kandydatem jednak jest Sebastian Stan, czyli odtwórca roli Bucky'ego Barnesa. Dajcie nam znać w komentarzach, czy widzielibyście go w tej roli. Zabójstwo w 2007 roku. Tak jak zostało powiedziane pod koniec trzeciego punktu, Sam Wilson, czyli Falcon, przejął rolę Kapitana Ameryki po śmierci Steve'a Rogersa w Civil War. Oczywiście chodziło o tę wojnę, która stała się inspiracją dla Marvela do stworzenia filmu Kapitan Ameryka – Wojna Bohaterów. Komiks jednak zakończył się kompletnie inaczej i szokująco dla jego czytelników. Sama fabuła mocno nie odbiegała od ekranizacji. Żeby nie opisywać całości, skupimy się na samym zakończeniu serii komiksów z 2007 roku. Steve Rogers był gotowy, by zakończyć całą wojnę, wykonując ostateczny cios Iron Manowi, jednak powstrzymało go przed tym służby porządkowe. Potem postanowił się poddać i nakazać swojej drużynie zrobić to samo. Wielu sojuszników opuściło kraj, a sam Rogers został pojmany przez tarczę, a następnie zastrzelony przez Sharon Carter, która była ofiarą prania mózgu. Wyobraźcie sobie szok czytelników, którzy widzą umierającego Kapitana Amerykę. No i panie i panowie, zanim przejdziemy dalej, mamy do was malutką prośbę. Ponad 70% osób oglądających nasze filmy nie subskrybuje kanału. Dla was to tak naprawdę tylko kilka sekund, a dla nas to naprawdę ogromna motywacja.
Student sztuki. Zanim stał się Kapitanem Ameryką, Steve Rogers był bardzo utalentowanym artystą, studiując sztukę. Twórcy postaci Steve'a ukazali go jako zapalonego rysownika, by nawet pozwolić mu wygrać konkurs, którego celem było ukazanie sztuki przyszłości. Dodatkowo sam tworzył komiksy, co było jego specjalnością. To hobby również zostało pokazane w jego filmie z 2011 roku, gdzie to w jednej scenie widzimy, jak Rogers rysuje siebie jako małpę. Ten sam rysunek zaliczył swoje cameo w filmie Civil War, kiedy to widzimy go na parapecie w jego biurze. Pierwszy człowiek na Księżycu. W komiksach Scarlet Witch była w stanie stworzyć własne światy, a raczej je odtwarzać. W serii House of M w normalnej rzeczywistości doszło do tego, że wielu superbohaterów już nie żyje. Wanda postanowiła użyć swoich mocy, by odtworzyć Ziemię z nowymi wersjami znanych nam herosów. Problemem jednak było to, że ci wszyscy musieliby od nowa przejść swoją historię, od samego początku. W przypadku chociażby Kapitana Ameryki stało się kompletnie inaczej niż to, co my widzieliśmy na wielkim ekranie, bądź wcześniej czytaliśmy w komiksach. Rogers przeżył II wojnę światową, nie został zamrożony w lodowcu, przez co spotkało go naturalne starzenie się. Przeszedł na emeryturę jako kapitan, poślubił Peggy Carter i zaczął pracować w siłach lotniczych, dzięki czemu jako pierwszy człowiek postawił nogę na Księżycu. Wyobraźcie sobie zadowolenie USA, kiedy to Kapitan Ameryka jest pierwszy na Księżycu. Chorobliwość. Serum, które dało Steve'owi mocy superżołnierza, pomogło mu także wyleczyć się ze wszystkich problemów zdrowotnych, z którymi zmagał się Rogers przed zostaniem Kapitanem Ameryką. W filmie Kapitan Ameryka Pierwsze Starcie widać listę jego chorób. Wśród nich są astma, wysokie ciśnienie krwi, przewlekłe przeziębienie, ogólne problemy z sercem, nerwowość czy gorączka reumatyczna. Oczywiście po zażyciu serum wszystko to przepadło, jednak jego rodzina również nie miała szczęścia co do tego. Jego ojciec zginął przez gaz musztardowy, czyli broń chemiczną użytą po raz pierwszy w trakcie I wojny światowej, a jego matka również zginęła przez gruźlicę, a w rodzinie później pojawił się nowotwór. Więc śmiało można powiedzieć, że to serum uratowało mu życie. Ekspert w użyciu każdej broni. Serum nie tylko dało mu wyzdrowienie z chorób, ale także oczywiście niesamowite umiejętności. Jedną z nich jest możliwość nauczenia się używania każdej broni w ciągu dosłownie kilku sekund. Zostało to ujawnione w komiksie o nazwie Moon Knight, gdzie bestia z X-Menów wyjaśniała tę cechę Steve'owi. Prócz tego najważniejszą rzeczą do wspomnienia jest oczywiście możliwość uniesienia Mjolnira, jednak to nie zostało już mu podarowane przez samo serum. Agent Hydry. Seria komiksów Secret Empire z 2017 roku ukazuje kompletnie inne oblicze Kapitana Ameryki, które pokazuje, że Steve nigdy nie był dobrym człowiekiem. Zawsze był tak naprawdę tajnym agentem Hydry, a nawet jego najważniejszą osobą, do czego doszło wraz z zabójstwem Red Skulla przez kapitana. Tak więc jak do tego wszystkiego doszło? Historia jest długa, ale postaramy się w miarę możliwości streścić. Iron Nail odebrał moce, które dało Rogersowi serum, przez co jego biologiczny wiek stał się jego faktycznym.
Do znanej nam wszystkim formy przywrócił go Cosmic Cube o nazwie Kobik, który przybrał postać małej dziewczynki. Ta uratowała go przed śmiercią, jednak po wszystkim nie był on już tym dobrym kapitanem Ameryką. Red Skull spowodował, że Kobik uwierzyła, że Hydra działa w słusznej sprawie, więc też jej celem jest zrobienie z Rogersa od zawsze ukrytego członka tej organizacji. Steve w związku z tym był od najmłodszych lat jej wierny. Kobik stworzyła alternatywną rzeczywistość dla kapitana, więc tak naprawdę nie doszło też tam do prania mózgu, a raczej po prostu do napisania nowej historii. Na koniec serii Secret Empire Rogers pokonał swoją złą wersję, jednak opinia publiczna już się diametralnie zmieniła, a Kapitan Ameryka został jednym wielkim zdrajcą. I to by było na tyle z naszych 10 najciekawszych faktów o Kapitanie Ameryce. Który z nich jest dla was najciekawszy? A może wy znacie fakty, o których nie wspomnieliśmy? Dajcie nam znać w komentarzach. W następnej części tej serii o faktach przejdziemy na troszeczkę inny grunt, a dokładnie DC Universe i poznamy trochę historię Supermana. Zapraszamy też na nasze social media, takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata superbohaterów. A po więcej takich filmów zapraszamy do subskrypcji, aby nie przegapić żadnej z naszych produkcji.